Siemano moi drodzy, to Paradoks. Zapraszam do kolejnego poradnika ze stron przewodnika w Hogwarts Legacy. E, jesteśmy w skrzydle południowym, w miejscu, gdzie e, nam się, to miejsce nam się otworzy, jak dostaniemy Alohomorę poziomu pierwszego. Będziemy mogli tu biegać.
Revelio.
No i tutaj do góry jest smocza waza, którą trzeba podpalić i z niej wylatuje właśnie strona. Teraz jak się do niej dostać? Tutaj potrzebujemy Alohomorę poziomu trzeciego. Otwieramy zamek. No i tutaj jest kominek, który się pali. Go gasimy za pomocą Glaciusa.
Glacius.
On gaśnie, wtedy możemy tutaj wejść. No i wbiegamy na samą górę. I czeka na nas waza. E, tylko teraz gdzie ja mam?
Confringo.
Okej. No i proszę. Mamy naszą stronę. No jest to moja... No jeszcze dwie strony i będę miał wszystko tutaj. Dobra, moi drodzy, to by było na tyle, jeżeli chodzi o ten materiał. Mam nadzieję, że pomocny. Z mojej strony tyle. Trzymajcie się. Hej!